Cześć wszystkim! Witam Was dzisiaj ponownie w kolejnym filmiku i nagrywam bardzo wesoły filmik z Natalą.
Ty już nie masz. Tak.
Tak. Nie Natalcią, nie Natalią, <laughs> ani nie Natalusią, Natalą. Tak. I będziemy nagrywać wyczekiwany przez Was wszystkich tag, water tag. To trzeba z angielskim akcentem pięknie powiedzieć. I będzie zabawa, zapewne przednia.
Tak. Będzie mokre.
Dobrze.
Znaczy ty. Moje drugie imię. No.
Justyna?
Tak.
Jej!
Cześć.
Ale fajnie było, jakby żadna z nas nie została wodą. A właśnie, mamy wodę. Ja mam to fajniejszą, bo ja mam z Biedronki.
Ja mam po Pepsi.
Za 60 groszy polecam, mucha siedzi na aparacie. Nieważne. W której klasie miałam najniższą średnią?
W pierwszej gimnazjum.
Dobrze.
O, dobra. Ej, bo jak żadna z nas nie zostanie wodą, to to nie będzie miało sensu. Dobra, to teraz dostaniesz. To imiona szczeniaków mojego psa.
No mówiłem ci, że nie znam. Nie, czekaj.
Nie, no.
Była coś na L chyba.
No, to po angielsku było.
Jakaś... Lady?
Tak, jeszcze dwa.
Nie znam.
To możesz powiedzieć takie, jakie mają teraz. Bo im zmienili.
Jakaś Agatka? Nie, nie Agatka.
Nie Agatka. No, już dwa psy. Już w sensie chłopcy.
A, to nie Agatka. <laughs> Jakiś klopsik?
Co?
<laughs> Nie, nie wiem.
Dobra. Dobra, i tak bardziej oblałam siebie niż ciebie w ogóle.
O kurczę, ej, zimna ta woda, myślałam, ona się nagrzała. No nieważne.
No nieważne, nie.
Dobra, kolejne pytanie.
Bo ja też bym schowała telefon, to ja też sobie dam tak pod nogę.
Jak chcę mieć na trzecie imię?
Lukrecja.
Dobrze.
No, dobra.
To przynajmniej mnie znasz.
To gdzie pracuje mój tato? W sensie w jakim kraju?
W Holandii.
No.
Okej. Mój ulubiony piłkarz.
Leo Messi?
Nie. Nie! Ej! Ale zabawa jest średnia, tak wam powiem. Oblałam kartkę? Nie? Ale przynajmniej nie polałam ci po konwersach.
Nie. Co ty?
Włosy ci się myją ponownie.
<laughs> Dzięki, myłam dzisiaj rano.
A prawidłowa odpowiedź to Cristiano Ronaldo.
Ej, myślałam o tym.
No.
Naprawdę. Okej, teraz ja. To jaki kolor mają moje okulary? To takie w szkole.
Czekaj. Karola ma niebieskie, Marta ma czerwone.
Karola ma czarne.
Ale ona ma z niebieskimi wstawkami.
No ale ma czarne. Czarne, u.
No to ty masz... No ty masz niebieskie.
No.
O, nie będę...
Za łatwe mam te pytania.
No chyba ja, jak na razie... A, no jak na razie po jednym nie zgadłyśmy. Dobra, pytanie numer 4. Pierogi z truskawkami czy z jagodami? Ja wolę.
Z jagodami.
Przegrałaś.
Co?
<laughs> Wolę z truskawkami.
Ej, nie. Nie, bo ty ostatnio mówiłaś, Majka powie, że wolisz z jagodami. Mówiłaś, że wolisz...
Ale ja powiedziałam, że ja jadłam z jagodami.
Nie, ale... <laughs> Nie, nawet nie wiesz, co mówiłaś. Nie, nie, nie.
Schowaj iPhone'a.
Dobra, jest, okej, boję się.
Tak? Jesteś gotowa na to? Hu, hu.
Nie jestem.
Nie jesteś?
Nie.
Szkoda.
Ej, wygląda jakbym się zasikała. No ja nie wierzę.
Dobrze, dobrze.
Jaki mam znak zodiaku?
A jaki ma Karola? Bo to chyba macie ten sam, co nie?
No może, może.
Bo w grudniu to jest chyba ten sam na początku. Strzelec.
Tak. Ale żal. Po prostu.
Dobra, i pytanie ostatnie na temat mój. <laughs> Ale tego nie zgadniesz, tak sądzę.
No, fest.
Jakim zwierzęciem niedomowym chciałabym być?
Panterą.
Skąd ci przyszło coś takiego?
Nie wiem, ja bym chciała być panterą.
Ale ja bym nie chciała być.
To, tak, ale może jednak.
<laughs> Może jednak nie.
Pantera to jest dobre zwierzę. Polujesz na zwierzak, jesteś szybka i...
A wiesz, co jest fajniejsze?
<laughs> Nie.
Pingwiny.
<laughs> Nawet nie trafiłaś.
Nie trafiłam cię.
<laughs> Oj, oj. Dobra.
Tak. I to by było na tyle. Aczkolwiek to nie koniec naszej fajnej zabawy, gdyż ponieważ...
Tak, to dopiero początek.
Tak, to dopiero początek, dopiero się gra zaczyna. Jeszcze nie każdy dożyje do końca.
No jakbym się zasikała.
Więc jakby druga część filmiku będzie zaraz. Więc ja ją wam tu gdzieś ładnie podlinkuję. O, na twarzy Natalii, to będzie fajne. No. I mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jak się okazało...
Trochę krótki chyba był.
No, myślę, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I co prawda nie było aż tak fajnej zabawy, bo ja tylko raz zostałam oblana, ale może w drugiej części...
No to... <laughs> No nie trafiłam.
<laughs> Ale może w drugiej części... Ja nie wiem, ale może w drugiej części, już trzeci raz chyba powtarzam, będzie trochę więcej śmiechu i zabawy. Także odsyłam Was do kolejnej części i żegnam się z Wami bardzo z pola za brzegiem Aleksandra i Natala.
Tak.